Witam wszystkich, jest tutaj loks222 i chcę wam dzisiaj pokazać, jak pobierać filmy z YouTube. Na początek wchodzimy w Google i wpisujemy vid. Następnie otwieramy pierwszy link, jaki nam wyskoczy. To powinno być vid.com. I na górze mamy URL i tutaj wklejamy, ja tutaj podaję przykładowy filmik, wklejamy link w ten URL i wciskamy download. Następnie czekamy chwilę, powinniśmy mieć uruchomiony Java. Tu powinno wskoczyć takie nam okienko, ja już mam tutaj wybrane, także a tutaj mamy wskazówki. Czekamy chwilę, aż skończy się ładować i powinny nam wyskoczyć różne formaty na telefon, czyli 3GP, MP4, FLV. No i wybieramy dany interesujący nas format. To na tyle. Dzięki i do usłyszenia.